Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, którego tematykę wymyśliła Klaudia She-Wolf. Kochana, pozdrawiam serdecznie. Nie sądziłam, że jeszcze jakiś filmik wrzucę w ogóle przed świętami, tak dodatkowo, bo tutaj jednak wyszła znowu taka całkiem spora ilość dodatkowych filmików, więc mam nadzieję, że się cieszycie. Natomiast no, Klaudia tutaj mnie zainspirowała, a więc pomyślałam, dlaczego nie. Nawet szybko powstał temat tego filmiku, a tematem dzisiejszego filmiku będzie po prostu opowiadanie perfumowe. Opowiadanie perfumowe, które no musimy sami wymyślić jako youtuberzy, więc tutaj ktokolwiek od razu mówię, chce nagrać, to niech czuje się zaproszony. Nie będę nikogo tam nominowała personalnie, szczególnie jeszcze widziałam, że bardzo dużo osób nie nagrało mojego tagu grudniowego, także nie wiem, chyba się Wam nie spodobał, <laughs> ale okej, no trochę żartuję, wiadomo, że jak to z czasem bywa. Natomiast zachęcam, żeby nakręcać te osoby, które nominowałam, bo chciałam usłyszeć Wasze odpowiedzi. Natomiast właśnie tutaj byłam zainspirowana, więc pomyślałam sobie, dlaczego nie, nagram ten filmik. Dosyć ciekawa tematyka. Tutaj Klaudia mówiła, że możemy sobie wybrać 5 zapachów. Chyba w ogóle taki był zamysł, że wokół 5 wybranych zapachów właśnie historię wymyślamy. No ja tak sobie pomyślałam pierwsze co, gdzie tam historia, co jakieś opowiadanie będę pisała, nie mam pomysłu i koniec. Natomiast w związku z tym, że mamy ten grudzień, ja jak wiecie bardzo lubię ten miesiąc, bardzo się cieszę kręcąc te filmiki tutaj dla Was, lubię atmosferę samą grudnia, te światełka, tą taką romantyzację tych świąt. Ja wiem, że nie zawsze to jest tak kolorowo i różne sytuacje są w życiu. Czasami święta, wiecie, nie są radosnym czasem dla wielu osób. No natomiast dla mnie w tej chwili są i ja się jakoś chcę tym cieszyć, no więc dlaczego z tego nie skorzystać po prostu. No i wymyśliłam sobie taką historię, wiecie, jak to ja, <laughs> beznadziejna romantyczka, tylko, czyli tutaj możecie sobie no domyślić się, że będzie to historia no jakiejś znajomości, być może dwóch osób w klimacie właśnie takim świątecznym. No bo tak jak mówię, bardzo takie wonie lubię, bardzo ładnie wonie różnych perfum wybrzmiewają w grudniu i są jarmarki bożonarodzeniowe, są światełka, a więc poczułam się zainspirowana. Także jeżeli jesteście zainteresowani, jaka to historia, to zostańcie ze mną. Oczywiście na początku serdecznie zapraszam do subskrypcji. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bardzo proszę, jeżeli oglądacie regularnie, a właśnie nie subskrybujecie, naciśnijcie subskrypcję, bardzo mi to pomaga. Im więcej Was tutaj, tym więcej ochoty, energii do działania, tematów na filmiki, filmików samych.
Także serdecznie Was zapraszam. I jeszcze zapraszam też na mój anglojęzyczny kanał, jeżeli jeszcze Was tam nie było, to też chociaż zostawcie suba, nawet jeżeli nie chcecie oglądać, i tak dużo mi to pomoże. Czy jakiś ślad po sobie, komentarz, jakąś emotkę chociażby pod którymś z filmików, będzie mi bardzo, bardzo miło. No a my zacznijmy. Ja w ogóle muszę powiedzieć, że jak na początku sobie właśnie myślałam, skąd ja wezmę inspirację i pewnie nie będę zdolna w ogóle wydobyć z siebie jakiegoś opowiadania bazującego na 5 zapachach, to muszę powiedzieć, że w trakcie filmiku Klaudii wzięłam długopis i zaczęłam po prostu wymyślać i pisać i poszło jak z płatka. Także mam tutaj tą historię opartą na 5 zapachach. Będzie to historia świąteczna, z takim świątecznym klimatem, a ja będę po prostu czytała, bo z głowy nie chcę. Tutaj nabazgrałam oczywiście, więc mogę się momentami zacinać. No mam nadzieję, że Wam się to spodoba, także opowiem Wam bajkę perfumową, historię perfumową w klimacie, jaki bardzo lubię. Tak jak mówię, no ja lubię klimaty romantyczne, klimaty świąteczne, a więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zaczynamy. No i tak, w pewien piękny zimowy dzień Martin przechadzał się po jarmarku bożonarodzeniowym pachnącym by the fireplace. No i tutaj tak oczywiście, no to w normalnym opowiadaniu by tak nie wyglądało. Natomiast no tutaj w związku z tym, że tak jak mówię, świąteczna atmosfera, jarmarki bożonarodzeniowe, no to tutaj mam ze sobą malutką odleweczkę by the fireplace. Właśnie Maison Martin Margiela, więc stąd imię mojego bohatera opowieści Martin, no prościej być nie mogło. Chciałam, żeby to tak, wiecie, fajnie nawiązywało. No a więc jest to zapach, tak jak Wam mówiłam, jeżeli święty Mikołaj nosiłby perfumy, to jest to właśnie by the fireplace. Zapach ciepłego dymu z kominka, przypraw różnych, takiej właśnie słodyczy dymnej, o, w ten sposób mogę to nazwać. No i na jarmarku bożonarodzeniowym właśnie taką dymną słodycz mamy. Wiecie, tam się wszystko gotuje, coś pieką, coś smażą, coś grillują, łączy się to z zapachem słodyczy, łączy się to z zapachem powietrza, drewna też niekiedy, no i właśnie taki zapach nam powstaje. No jest to zapach typowo świąteczny, bardzo komfortowy, bardzo taki no pocieszający na takie wieczory właśnie zimowe, kiedy fajnie, wiecie, śnieg pada za oknem, a wy siedzicie w bardzo takiej klimatycznej atmosferze gdzieś w domu, macie światełka, macie lampki i właśnie ten zapach by the fireplace przy sobie, albo właśnie jesteście na jarmarku i tym pachniecie. Także tutaj pierwszy zapach, jaki wybrałam, to Margiela by the Fireplace. No i kontynuujemy tą historię. Martin był osobą dość zabieganą, rzadko kiedy znajdującą czas dla siebie, nie mówiąc o innych. Nie myślał też za wiele o ustatkowaniu się, życie samotnika w pełni mu wystarczało. W momentach kontemplacji lubił jeździć w rodzinne strony, aby pospacerować po lesie. Uwielbiał zapach ściółki leśnej. No i zapach ściółki leśnej, który nasz Martin lubi, uwielbia, który sprawia, że staje się spokojniejszy, że ma czas na rozmyślania życiowe. Taki zapach właśnie, tak jak Wam mówię zawsze, kontemplacyjny. Encre Noire od Lalique. No oczywiście, zapach ściółki leśnej, jak mogło być inaczej. Uwielbiam ten zapach. Ja niekoniecznie lubię tak bardzo spacerować po lesie. Nie powiem, że nie lubię, ale też nie jakoś tam, że przepadam i wiecie, wyrywam się. Dla mnie forma odpoczynku to bardziej taka, nie wiem, pojechać gdzieś, pójść do jakiejś restauracji, coś takiego, albo chociażby posiedzieć w domu i właśnie obejrzeć jakiś fajny film, zjeść coś dobrego, to jest raczej mój vibe. No ale tutaj na potrzeby tej historii wymyśliłam właśnie Martina, który lubi las, ale zapach lasu jak najbardziej lubię. I to jest bardzo, bardzo realistyczny, aromatyczny las, taki po deszczu, z całą zielonością parującą, tak jak Wam zawsze mówię, i z takim lekkim dymkiem, z takim lekkim przypalonym drewienkiem. No coś wspaniałego, zapach iście kontemplacyjny, więc myślę, że Martin z opowieści również Encre Noire doceniłby w formie perfum. Także to jest Encre Noire. I tak, otoczenie lasu uspokajało go, czuł się tam w pełni sobą. Bez zmartwień, bez trosk, zupełny reset. Dziś, spacerując tak po jarmarku, rozmyślał o ciężkim dniu, jaki miał za sobą. Praca była spełnieniem jego marzeń, ale jednocześnie wymagała od niego dużej ilości cierpliwości i skupienia. Ach, gdyby tylko mógł z kimś porozmawiać. Akurat dzisiaj tego potrzebował. Jako że był 23 grudnia, wszyscy jego znajomi przygotowywali się do świąt, spędzali czas z rodzinami. On w takich właśnie chwilach odczuwał, że czegoś mu brakuje. Myśli, które odczuwał cały rok, wracały jak bumerang właśnie teraz i dziwnie kłuły w serce. Ale tam, nie ma co. Jutro kolacja z rodziną, ważne, żeby przetrwać. Później Sylwester i powrót do normalności, codziennych zajęć. Jutro znowu będą go wypytywać o to, czy kogoś ma. Męczyły go te pytania rodziców i rodzeństwa. Kiedy tak przechadzał się między cudownie oświetlonymi straganami, zauważył stoisko z rękawiczkami. Przypomniał sobie, że w sumie jego najmłodsza siostra ostatnio wspominała coś o rękawiczkach. Postanowił, że kupi jej parę czarnych, skórzanych. Już sięgał po upatrzony egzemplarz, już miał go w rękach, kiedy w tym samym czasie sięgnęła po nie inna dłoń. Przeszedł go nagły dreszcz. Kiedy otarł dłonią o dłoń kobiety, która sięgnęła po rękawiczki. Nagle jakby świat pojaśniał. Rzadko się mu to zdarzało, ale spodobała mu się od razu. Jakby jakiś głos mówił mu, to jest to. Ona uśmiechnęła się. Na imię miała Anna.
No i bardzo proste imię do bardzo złożonego zapachu, pięknego, kojarzącego się właśnie z atmosferą świąteczną. Nishane Ani, to ja Wam mówiłam właśnie, jest to zapach, który kojarzy mi się z tymi przedświątecznymi spotkaniami, przygotowaniami, no coś idealnego. Ja Wam mówię, bardzo, bardzo no, wpadłam w ten zapach do tego stopnia, że jak wiecie, robiłam wyprzedaż na swoim kanale i kupowaliście ode mnie zapachy, za co bardzo dziękuję i mogłam sobie pozwolić na Ani. Także to jest bardzo, bardzo niezwykły, taki jakby cytrusowo-gurmondowy zapach z takim leciutkim uniseksowym podtonem. No także bardzo, bardzo tutaj do tej historii też chciałam włączyć Ani. No tutaj są tak na dobrą sprawę zapachy, które gdzieś tam mi w duszy grają obecnie. No może tak nie do końca, nie wszystkie z nich nosiłam na pewno, w tym roku nawet, ale myślę, że Ani tutaj jest no takim dosyć prostym wyborem i Anna na pewno pachniała Ani, przechadzając się po jarmarku bożonarodzeniowym. Także Anna czuł wyraźnie słodki zapach jej perfum, idealnie komponujący się z przedświąteczną aurą. Ona i świąteczne światła rozjaśniły jego świat. Poszli na kawę do przytulnej kawiarni, jego ulubionej, tej z ceglanymi ścianami. No i który zapach kojarzy się z taką starą kawiarnią, tak jak Wam zawsze mówiłam, z takim klimatem tej ciepłoty, tego ciepła, takiego, wiecie, rozlewającego się, błogiego w ciele. No oczywiście <laughs> Floral Street Ylang Ylang Espresso. Tak jak Wam zawsze powtarzałam, to jest dla mnie zapach właśnie tak jak chodzimy gdzieś, czy to jesień, czy to zima, jest nam chłodno, czy to deszcz, czy zimowa, czy taka śnieżna zadymka. My wchodzimy z tego chłodu do fajnego, klimatycznego miejsca z takim lekko przytłumionym światłem, ze starymi jakimiś fotelami, krzesłami. Jest tak tam dosyć, wiecie, klimatycznie, vintage'owo. Właśnie w takiej kawiarni byłam w Gdańsku, już teraz nie pamiętam nazwy, ale ta kawiarnia jest koło bardzo popularnej kawiarni Drukarnia. Ja byłam obok, bo w drukarni nigdy nie ma miejsca, ani nie można się tak, wiecie, rozsiąść. A tam w tej kawiarni obok zaraz było sporo miejsca i naprawdę bardzo, bardzo klimatycznie, tak bardzo w moim guście. Także taka dygresja. Jeżeli ktoś szuka kawiarni w Gdańsku, to obok drukarni jest właśnie w takim klimacie. No i Ylang Ylang Espresso, tutaj mamy bogactwo, tutaj mamy likierowość, tutaj mamy tiramisu, mamy kawę. Natomiast te słodycze absolutnie nie są, wiecie, ulepne, nie są takie mdlące. Mamy tutaj też ud, mamy róże, to wszystko jest rewelacyjnie trzymane w ryzach. Tutaj chyba też mamy pieprz, więc to jest wszystko naprawdę na wspaniałym, takim wysokim C, na wspaniałym poziomie zapachowym. Także myślę, że kawiarnia z historii pachniała Ylang Ylang Espresso od Floral Street.
I lecimy dalej, już za chwilę koniec. Jakże magiczne było to spotkanie, to oraz kolejne. Martin nigdy nie sądził, że będzie aż tak szczęśliwy. Ona również. Ich życie jest dalekie od ideału, ale są razem, już na zawsze i z wielką miłością. No i to jest koniec opowiadania. I mam tutaj zapach, który, jak czytałam wielokrotnie, jest uważany za taki zapach wielkiej miłości, która, wiecie, może przetrwać wszystko i zapach taki, no, który pomimo przeciwności i tego, co się działo na świecie, nadal jest bardzo popularny. No i jest to klasyk Chanel numer 5, także Chanel numer 5 wielokrotnie właśnie słyszałam, że jest też symbolem takiej wielkiej, nieskończonej miłości. Ja ten zapach dostałam od mojego męża na nasze pierwsze wspólne święta Bożego Narodzenia, więc bardzo, bardzo to doceniam. Jest to dla mnie coś takiego wyjątkowego w kolekcji. W ogóle bardzo sobie cenię zapachy, które mój mąż lubi i które no, podarował mi. Jak do tej pory to było właśnie Chanel numer 5 i Carolina Herrera Good Girl, więc takie dosyć dwa różne zapachy, jeżeli chodzi o te światy takie olfaktoryczne. No natomiast ja sobie bardzo cenię ten zapach. Ja go też miałam na naszym ślubie, także no jest to dla mnie coś takiego ważnego, ważna część mojej kolekcji perfumowej. Jest to też zapach, który kojarzy mi się właśnie z Bożym Narodzeniem, no bo po prostu dostałam go w okolicy Bożego Narodzenia, w okolicy moich urodzin, bo jak wiecie, ja mam urodziny zaraz przed Wigilią, 22 grudnia, także no tutaj nie mogło być inaczej. Ja bardzo lubię historię z happy endem i wiadomo, że nigdy nam nie pokazują na końcu filmu i później tych trudności, które i tak spotykają ludzi, którzy się kochają, ale ja myślę, że jeżeli, wiecie, no jest się za sobą i ze sobą, próbuje się coś wypracować, no to jakoś, jakoś to leci, że tak powiem. Także myślę, że tutaj Chanel numer 5 idealnym zwieńczeniem tej historii miłosnej będzie i jest. Mam nadzieję, że się Wam ta historia podobała. Muszę Wam powiedzieć, że z wielką, z wielką przyjemnością wymyśliłam <laughs> historię Martina i Anny w takim klimacie, jaki uwielbiam. Jak wiecie, ja Wam mówiłam kiedyś w filmiku o faktach o mnie, że ja uwielbiam komedie romantyczne, uwielbiam no tą atmosferę taką miłości wokół, te pokonywanie tych trudności i później te happy endy. No ja jestem typową babą, jeżeli o to chodzi pod tym względem. Mi to poprawia humor, ja się lubię wzruszyć, lubię coś poczuć takiego więcej, jestem <laughs> emocjonalna po prostu i lubię takie klimaty, że tam wiecie, serce szybciej zabije, także taka historia ode mnie, taka część mnie. Nie jest to pewnie historia najwyższych lotów, ale mam nadzieję, że troszeczkę Was zainteresowała. Przede wszystkim, że miło spędziliście czas, że może pocieszyła Was, może było Wam ciekawie słuchać, miło spędziliście czas, tak jak mówiłam. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za oglądanie, za to, że jesteście i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!